To jest taka wielka radość, że kiedyś brała pani udział w Fipresci Warsaw Project. Nie wiem, czy to się wtedy już nazywało, tak?
Tak, dokładnie tak.
A potem śledziłem pani karierę w mediach. Kariera, może to nie jest właściwe słowo, ale pani pracę w mediach. A pamiętam, jak kiedyś zadała mi pani pytania dla chyba polityki. Pamięta pani? Taka była sytuacja?
Ja zadawałam panu wiele pytań dla wielu różnych magazynów, więc gdyby był pan uprzejmy odświeżyć mi pamięć, o czym to była rozmowa, to od razu podam tytuł magazynu.
To była rozmowa o największej gwieździe polskiego kina.
Rzeczywiście mogła być taka rozmowa być może dla polityki.
Czy mogło tak być? To nie jest kompletne zmyślenie.
To nie jest absolutnie... Pan nigdy kompletnie nie zmyśla.
Ale koloryzuje czasami.
Czasem pan koloryzuje, ale kompletnego zmyślenia to w tym nie ma.
A w kierunku jakich kolorów koloryzuje?
Ja bym powiedziała, że fuksji. Fuksji, może taka biskupia purpura.
O.
Tak?
To piękna odpowiedź.
To może ja teraz sobie pozwolę przyjąć mikrofon. Rozmawiam z panem Stefanem Laudynem, dyrektorem Warszawskiej Fundacji Filmowej oraz Warszawskiego Festiwalu Filmowego, który właśnie się zakończył. Czy może pan krótko dla nas podsumować ten festiwal?
Według informacji posiadanych przeze mnie festiwal kończy się jutro wieczorem. Na razie udało się nam wręczyć 16 nagród. To było poważne wyzwanie. Zajęło to 30 kilka minut, w tym 3 minuty oczekiwania na panią Agatę Kuleszę w ciszy, ale myślę, że warto było.
Tak, ponieważ Agata Kulesza zagrała główną rolę w filmie Ida, który dostał główną nagrodę oraz nagrodę jury ekumenicznego.
Tak, i pani Agata Kulesza w sobotni wieczór, jak to aktorzy, grała w teatrze Ateneum i zdążyła do nas dosłownie w ostatniej chwili. W momencie, kiedy producentka filmu, pani Ewa Puszczyńska, była już na scenie z warszawskim Grand Prix, dostałem sygnał, że pani Kulesza już jest w budynku, że już wjeżdża ruchomymi schodami na ostatnie piętro, że już dochodzi i przez kilka minut w ciszy czekaliśmy na nią. Wstrzymaliśmy w pewnym sensie ceremonię i kiedy weszła, było wolne miejsce tylko na scenie. Pani Agata nie bardzo wiedziała, o co chodzi, ale bardzo szybko się dowiedziała.
Tak, od razu też wiedziała pewnie, jak to aktorka, że należy iść na scenę.
Tak, myślę, że to jest naturalne miejsce dla wielkiej aktorki, jaką jest pani Agata Kulesza.
Panie dyrektorze, w jaki sposób moglibyśmy zaprosić widzów na przyszłoroczną 30. edycję Warszawskiego Festiwalu Filmowego?
Moglibyśmy zaprosić w prostych słowach: przybywajcie.
30. edycja festiwalu odbędzie się od 10 do 19 października 2014 roku. Także Państwo, którzy planują z dużym wyprzedzeniem, niech sobie to łaskawie wpiszą do kalendarzy. I będziemy mieli, mam nadzieję, nie gorszy program niż w tym roku. Będziemy się bardzo starać, żeby wybrać najlepsze filmy i żeby je Państwu pokazać, żeby zaprosić wspaniałych filmowców, którzy, mam nadzieję, równie licznie jak w tym roku do nas przybędą.
Czyli to teraz idziemy na bankiet.
Teraz niektórzy z nas idą na bankiet, a niektórzy z nas jeszcze mają pewne zadania do wykonania i będą się starali je wykonać sumiennie.
To może spójrzmy się w przestrzeń.
Może spójrzmy na tę lampę na górze, to będziemy, myślę, w tym oświetleniu bardzo fotogenicznie wyglądali. Dziękuję bardzo za rozmowę, to prawdziwa przyjemność rozmawiać z panią.
Cała przyjemność po mojej stronie i po stronie całej ekipy FestiVi. Dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie.
Oddaję głos do studia.